Czekaj, jeszcze nie włączamy. Jeszcze mama nie podłączyła, wiesz? Antybiotyk. Opa! Brawo! Ops, mama siedzi na kablu. Ops. Ops. O, tata podłączył. Czekaj, czekaj, nóżki. Nóżki. Zakładamy ładnie. Kiedy bumba jest gotowa, włączam. Brawo! I usiądź sobie, zrelaksuj się. Tam, tam. Tam, tam. A ty co masz na nóżkach? Okej, założę buty.
Jezu? L.
Gigi, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wróciliśmy w końcu do domu po kilku tygodniach w Rumunii i byliśmy trochę zajęci, szczerze mówiąc, bo jak już możecie zauważyć za mną, trochę zmian zrobiliśmy u nas w mieszkaniu, a w zasadzie to bardzo dużo zmian. Byłam naprawdę, można powiedzieć, zmęczona i zestresowana, żeby zdążyć ze wszystkim na czas, żeby nie urodzić po prostu zanim wszystko będzie gotowe. A to dlatego, że po prostu jak wróciliśmy, jakoś tak nas naszło, żeby po prostu coś zmienić w mieszkaniu. Na początku chcieliśmy pomalować ściany, dwie chyba, albo jedną, coś w tym stylu, ale jakoś tak wpadliśmy na pomysł, żeby położyć tapetę, bo Gigiemu zawsze się podobały tapety i zawsze jak jeździliśmy do Praxis, do sklepu Praxis, to Gigiemu się podobała taka tapeta właśnie w kwiaty, jaką możecie zauważyć za mną.
Oj, oj, oj.
I po prostu zdecydowaliśmy się wybrać tapetę. Też Gigi myślał, że to będzie łatwiejsze niż pomalowanie ścian, ale wcale tak nie było. Było to bardzo trudne jeszcze z Enzo, który nam biegał między gdzieś nogami i tak dalej, klej na ziemi. Było to dość ciężkie zadanie. I w zasadzie tapetę wybraliśmy pod dywan, bo pojechaliśmy do Ikei. Nie wiem w zasadzie, po co pojechaliśmy do Ikei. Why we went to IKEA in the first place? A, to see the showroom. Chcieliśmy zobaczyć showroom, chcieliśmy zobaczyć kolory na ścianach.
Yeah. Because we wanted to paint
Tak, chcieliśmy zobaczyć kolory właśnie w showroomach, jakie są ściany. Ale nam się spodobał ten dywan. I że ja zawsze chciałam dywan, bo dla mnie ta podłoga jest taka bardzo zimna. Ja w swoim domu na pewno bym nie chciała takiej podłogi w salonie. To chciałam to po prostu ocieplić dywanem. I Gigiemu się spodobał dywan i mi się spodobał, więc już wiedzieliśmy, że na 100% bierzemy ten dywan. I właśnie wtedy pojechaliśmy od razu do Praxisa i kupiliśmy tą tapetę. Później jak tak patrzyłam, to kurde, brakowało mi stołu, także kupiłam też stół. Trochę pieniędzy wydaliśmy już zaraz po powrocie, bo tak naprawdę tapeta nas kosztowała, sama tapeta kosztowała chyba 100 euro, plus klej i ten cały zestaw do malowania. Także no, trochę się wykosztowaliśmy. Dywan też 120 euro, później stół. Stół normalnie kosztował 70 euro, ale wyrwałam go na promce za 50 i co lepsze, po kilku dniach przyszedł nam drugi, który stoi tutaj, mimo że ja zamówiłam tylko jeden i w sumie nie wiedzieliśmy, co z nim zrobić, więc na razie tak stoi. I zobaczymy, co będziemy robić z tym dalej. Nie wiem, może komuś oddamy. Próbowałam wystawić na marketplace, ale no niestety ludzie nie są zbyt chętni do kupowania. Może myślą, że to jakiś przekręt, w szczególności, że tutaj na marketplace jest bardzo dużo przekrętów. I kolejna zmiana, jaka zaszła u nas, to rośliny, bo jak wróciliśmy do domu, to w ogóle wszystko było martwe poza tą palmą, to się chyba nie nazywa palma, to się jakoś inaczej nazywa, mi to każdy mówi, ale ja nie jestem w stanie zapamiętać. I poza tą palmą, która też nie jest palmą. Kupiliśmy kolejnego kwiatka, do którego nadal muszę dokupić doniczkę, bo jest za mała, a innej nie mam. I w końcu mam swoją monsterę, która naprawdę pięknie się już rozrosła. I powiem Wam, że taka zmiana, wydaje się, że to tylko kilka rzeczy, ale jest tutaj zupełnie inaczej. Też dowiesiliśmy tutaj dwa obrazy, które wcześniej wisiały tam. I jakoś tak, nie wiem, dużo przytulniej. A, jeszcze te dwie poduszki dokupiliśmy. Naprawdę dużo pozmienialiśmy. Jak wczoraj chyba obejrzeliśmy nasz filmik sprzed roku, to mówimy, Boże, jakie to mieszkanie było puste. Z jednej strony nam to w ogóle nie przeszkadzało, bo po prostu było mniej sprzątania, kurz się nie osadzał wszędzie. Ale mimo wszystko teraz jest tak przytulniej, w szczególności, że będzie drugie dziecko i idzie jesień. W zasadzie u nas to już tak można powiedzieć, że jest jesień powoli, bo nawet jak się patrzy czasami za okno, to już widać ten jesienny klimat. I po prostu fajnie, jak jednak w domu będzie przytulnie, bo z noworodkiem na pewno nie będziemy aż tak dużo wychodzić z domu od razu. Też zobaczymy, jak ja się będę czuć po porodzie, do którego swoją drogą zostało 4 dni do przewidywanej daty porodu, także zobaczymy, bo coś mi się wydaje, że no na dniach już mogę rodzić, bo są rzeczy, które zwiastują to. Ale ja się nie mogę doczekać, ja już bym chciała urodzić, mam dość brzucha. Nie mogę się doczekać, aż go już nie będzie. No.
Kolejną rzeczą, którą zmieniliśmy, a w zasadzie dodaliśmy, to jest mapa. Mapę przez przypadek kupiliśmy za dużą, w sensie chcieliśmy to zmieścić pod wyspą, czyli tam, żeby po prostu Enzo miał taką, wiecie, edukacyjną mapę świata, ponieważ Gigi bardzo lubi geografię i się interesuje tym, dlatego no, chciał po prostu Enzo tego uczyć, ale zamówiłam za dużą, w sensie chcieliśmy taką naprawdę dużą, nie wiem, wydawało nam się, że tam się zmieści nie wiadomo jak duża mapa, ale wcale tak nie było. Jak ona przyszła, mówię, oho, mamy problem, nie wiedzieliśmy w ogóle, gdzie ją postawić, także na razie stoi tak. Nie wiem, gdzie ją później postawimy, może pójdzie do pokoju Enzo, jak to już będzie pokój Enzo. I jak możecie też zobaczyć, Enzo <laughs> trochę się wzbogacił o zabawki. Ma teraz tyle tych zabawek, nie wiem, nam odbiło po powrocie, po prostu jakiś szał zakupowy nam się włączył i po prostu zawaliliśmy mieszkanie. Tak jak cały czas minimalizm, minimalizm, tak teraz się zawaliliśmy rzeczami i po prostu jest dość <laughs> tłoczno, ale powiem Wam, że mi to totalnie nie przeszkadza, właśnie się zrobiło tak przytulniej. Co prawda te zabawki, mogłoby ich być mniej, ale to są, tam jest chyba z 10 aut, bo Enzo teraz ma fazę na auta, na traktory, na koparkę i tak dalej, na Nino Nino, także no, te auta jednak zajmują trochę miejsca. I kolejną rzeczą, jaką zmieniliśmy, to jest pokój Enzo. Oj, to jest pokój Enzo, <laughs> który na razie jest pokojem mojego taty. Kupiliśmy łóżko w Ikei. Ono też było na promce w ogóle, chyba 100 euro zapłaciłam, a normalnie 150 kosztuje, coś takiego. I tu jest też materac z Ikei, ale najważniejsza zmiana to ta tapeta. Jest przepiękna, nie jest zbyt dobrze przyklejona, będziemy musieli to poprawić. Wydaje mi się, że znajdę zdjęcie, jak ona wygląda w całości, bo wiecie, teraz tutaj stoją szafy, ten pokój jest naprawdę mały i po prostu nie widać całej. Ale wstawię Wam tutaj zdjęcie z Amazona, bo na Amazonie ją zamawiałam i zobaczycie, jaka piękna grafika jest. Enzo, co Ty robisz? To! Będziesz siostrę tak wozić? Ozio? Enzo? Okej. No. Także dużo się pozmieniało, tak jak właśnie mówię, to jest teraz pokój mojego taty, czyli jak możecie zgadnąć, mój tata tymczasowo u nas mieszka. Po prostu tak się wszystko złożyło, że jest teraz z nami. I kolejny pokój, więc nie mamy tamtego pokoju. Też nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby Enzo dać samego do pokoju, także będziemy spać w czwórkę. Z tego powodu też Enzo ma większe łóżko, ponieważ to będzie dla Zoe. Kupiliśmy to łóżko w ogóle z drugiej ręki. Na początku chcieliśmy z Ikei takie białe, może też Wam tutaj wstawię po prostu zdjęcie, łatwiej będzie mi to wytłumaczyć, ale ono kosztowało 200 euro. I tak kurde mówię, zobaczę oferty po prostu z drugiej ręki, no bo jak bardzo takie łóżko może się zniszczyć.
I znalazłam to łóżko naprawdę niedaleko od nas, jakieś 15 km. Normalnie cena była 40 euro, ale że brakowało dwóch śrubek, a my to zauważyliśmy, to nam opuścili cenę o 10 euro, więc zapłaciliśmy 30 finalnie, a śrubki zamówiłam za darmo po prostu ze strony Ikei, jako po prostu spare parts. Także fajnie, że nam się tak udało. Materac kupiliśmy nowy w Ikei, bo jednak dla dziecka wolę, dla nas w ogóle materac to jest coś, czego się nie kupuje z drugiej ręki, bo to jednak wiecie, człowiek się albo spoci w łóżku, albo coś i jednak dla higieny ja wolę materac kupić nowy. Oj. A, i Enzo w ogóle za kilka dni ma 2 latka, także bunt dwulatka pełną parą. Przez to też byłam ostatnio bardzo zmęczona. Dzisiaj się mega wyspałam, nie wiem co się stało, ale spałam 7 godzin z tylko jedną przerwą. Normalnie to spałam 4 godziny chyba z 4 przerwami, także naprawdę byłam wycieńczona. I kolejna rzecz, która ciekawiła niektórych, to moja torba do szpitala, za którą naprawdę długo się zabierałam. Ona jest tutaj. Jeszcze wzięłam sobie taką torbę, która była do wózka tego poprzedniego, co Enzo miał. Tutaj mamy Maxi Cosi i Wam pokażę, co po prostu mam w torbie, bo kilka osób to interesowało, pytałyście się mnie, czy nagram taki filmik i po prostu ujmę to w tym filmiku, bo tutaj też w Belgii większość rzeczy jest już w szpitalu, w sensie trzeba wziąć tak naprawdę rzeczy dla siebie i dla dziecka, więc Wam po prostu pokażę, co biorę dla siebie i dla dziecka. Tutaj będę spędzać 3 do 4 dni w szpitalu, nie pamiętam dokładnie ile to jest, ale generalnie wzięłam chyba rzeczy na 4 dni. Nie jestem pewna, czy dla dziecka nie wzięłam na 5 dni, tak wiecie, w razie ulewania czy coś. No i tak jak możecie zauważyć, nasz pokój naprawdę się zmienił, bo musieliśmy tutaj, no, upchać te meble. Nie mamy tyle miejsca tutaj, żeby po prostu nie wiadomo co robić. Musieliśmy upchać wszystko. Więc mam nadzieję, że jakoś to wygląda. Mi się wydaje, że to jest najlepsza opcja, co mogliśmy zrobić. W zasadzie robiłam to no już pod koniec ciąży sama, bo ja jestem osobą, która nie potrafi czekać, a Gigi pojechał do pracy. Ja mówię, no nie będę czekać, no nie będę czekać, muszę to zrobić, więc szafy, wszystko przesuwałam sama i nadal nie urodziłam, a wszyscy mnie straszyli, że urodzę następnego dnia. Także u mnie to tak nie działa, ja wszystko robię i nadal nie rodzę. Także nie wiem, zobaczymy, czy w końcu to się stanie. <laughs> Musiałam poprosić Gigiego o pomoc, bo nie jestem w stanie siebie nagrać, jak Wam pokazuję, co mam w torbie. Także tak jak mówiłam, mamy tutaj Maxi Cosi. Maxi Cosi jest już przygotowane na jesień, bo założyliśmy taki śpiworek, nie wiem jak to się nazywa, taki kocyk po prostu. I jest już tutaj wszystko przygotowane w jej łóżeczku na poród, a to ze względu na to, że po prostu nie chcemy tego wkładać na razie do auta, też w piwnicy nie chcemy, żeby to leżało, nie mamy na to innego miejsca, więc po prostu wszystko jest w jej łóżeczku. Tutaj, tak jak mówiłam, mam torbę Taką pieluchową, tak to się chyba nazywa. I tutaj spakowałam generalnie. To jest bardzo <laughs> niejasne, co ja mam ze sobą zabrać, więc wolę wziąć więcej niż żałować, że czegoś nie wzięłam. Wzięłam też trochę pampersów, żeby mieć przynajmniej, tak wiecie, na 1-2 dni, w razie czego Gigi zawsze mi może dowieść. Jak nie będą potrzebne, to po prostu je przywiozę z powrotem. Mam taką butelkę do podmywania się. Wydaje mi się, że tam powinien być taki wąż przy toalecie do podmywania się po porodzie, ale jeśli nie będzie, to mam taką butelkę, do której mogę sobie nalać wody i po prostu też się podmywać. Mam... To nie jest dla Enzo, to jest dla Zoe. Mam tutaj ręcznik z kapturkiem, taki wiecie, noworodkowy. Enzo już takich nie używa, a mamy wszystkie po nim, także super. <laughs> Wzięłam też pampersy tak, to już mówiłam, ale chusteczki. Wszystko mam tak naprawdę z Pampersa, bo tutaj wszystko można kupić na naprawdę super promkach, a jakoś te inne rzeczy próbowałam kupować jakieś tańsze, nigdy mi się nie sprawdzały, zawsze te z Pampersa są najlepsze. I te pampersy to są pampersy New Baby Harmony. Nie wiem, jak one się w Polsce nazywają, wydaje mi się, że się nazywają albo Harmony, albo Pure. I tak samo chusteczki Harmony. Dalej wzięłam taki bawełniany kocyk, można powiedzieć. Nie wiem, co mają w tym szpitalu, a też nie chcę się, wiecie, prosić o coś, więc wolę sobie wziąć troszkę więcej tych rzeczy, niż, tak jak mówię, żałować, że czegoś nie wzięłam. Gdzie się pan wspina, przepraszam? Hej. Mimi, no co ty? Tutaj mam rzeczy, pierwsze rzeczy, które chcę, żeby Zoe ubrała. Stwierdziłam, że wpakuję to do innej torby, bo pewnie nie będę w stanie tłumaczyć, może nie w stanie, ale nie będę pewnie na siłach, żeby tłumaczyć, które ubranka chcę, żeby Zoe miała ubrane, a zazwyczaj pytają o to, które mają być pierwsze, więc stwierdziłam, że po prostu spakuję to w inną torbę. Tutaj mam, wiecie, i takie na ramionczkach, i bodziaki z długim rękawem, i piżamkę, i tam gdzieś skarpetki leżą. Także tutaj wszystko jest przygotowane w zależności od temperatury. Będą mogli sobie wybrać, co chcą jej tam ubrać. Jeszcze mam te takie rękawiczki, ale nie wiem, czy to będziemy ubierać, bo Enzo na przykład tego w ogóle nie miał i nigdy się nie drapał. To jest dla Zoe. To było kiedyś Enzo, ale to jest teraz dla Zoe. I <laughs> nie wiedziałam, jak wziąć smoczek, bo generalnie te smoczki, co my kupowaliśmy dla Enzo, one są bez takiego plastikowego opakowania, więc wzięłam po prostu w plastikowym opakowaniu z kuchni. Wszystko wyparzyłam, co jest po prostu smoczek dla Zoe. Zobaczymy, czy będzie się przydawał. W razie czego jest. Lepiej wziąć, niż żałować, że się nie wzięło, chociaż pewnie i tak na początku będzie wisieć na cycu, jak to się mówi. Enzo, możesz zejść z łóżka w butach? Hej, hej, masz buty. Nie wchodzimy w butach na łóżko. Ściągniesz buty? Okej, super.
No, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze mam. A, takie batoniki owocowe, można powiedzieć. One są z daktyli. Wzięłam sobie jakąś taką przekąskę po prostu, żeby mieć w razie czego. Nie wiem, jak tam posiłki wyglądają, więc chcę po prostu być przygotowana, że tak powiem, a nie prosić się o jedzenie czy coś w tym stylu. Następną torbą jest brawo, mami. Tylko musisz wiedzieć, że nie będziesz wchodzić do tego małego łóżeczka, tak? Tutaj nie wchodzimy. Okej, dobra. Kolejna torba to walizka tak naprawdę. I tutaj już mam klapki, bieliznę, skarpetki, też grube skarpetki, bo pamiętam, że przy porodzie z Enzo po porodzie było mi bardzo zimno. Tutaj też kupiłam sobie taki zestaw podróżniczy. Widzę, że tutaj się już to rozwaliło, ale wiadomo, rzeczy drogeryjne. I po prostu mam tutaj szampon, odżywkę, żel pod prysznic, pastę do zębów i szczoteczkę. Normalnie używam elektrycznej, ale tutaj stwierdziłam, że wszystko chcę mieć już spakowane, że jak zaczynam rodzić, to po prostu jadę. Bo może się zacznie samo, Enzo miałam wywoływany poród, ale tym razem jednak ta ciąża wygląda inaczej. Po pierwsze, to jest dziewczynka, po drugie, więcej się ruszam w tej ciąży, jestem naprawdę dużo w ruchu, mam więcej nerwów z Enzo, także jest to zupełnie inna ciąża niż ta pierwsza. W pierwszą to tak naprawdę połowę przeleżałam, więc... Okej, zrezygnowałeś? Okej, to pa. Pa. Dobra, tutaj mamy rzeczy dla Zoe, jakieś piżamki. W zasadzie mam tutaj 3 piżamki, czyli wzięłam jej rzeczy na 4 dni. Mam sweterek, nie wiemy, jaka będzie pogoda. Tutaj mam takie, dobra, rozpakuję to bardziej, żeby wam wszystko pokazać. Opa. Tutaj są 3 piżamki, bardzo dziewczęce. <laughs> Tutaj mam taki kombinezon, można powiedzieć. Dostaliśmy go od znajomych, ale Enzo ubrał go tylko raz, bo po prostu za późno nam dali ten prezent i rozmiar już był za mały. A jest to mega słodkie i tak stwierdziłam, że jeśli pogoda będzie nadal taka, jaka jest, a nawet zimniej, no to na pewno się przyda. To było kiedyś, Enzo, 2 lata temu. Ty nic nie pamiętasz, ziomek. <laughs> Mamy tutaj skarpetki, jakieś leginsy, bodziaki. Naprawdę trochę tego wzięłam, bo nie wiem, jakiej pogody się spodziewać, bo to jest też taki sezon, że nie wiadomo, czy będzie ciepło, zimno. Tutaj mamy pieluszki tetrowe, czapeczki, także trochę tego naprawdę jest. Tutaj mam ręcznik dla siebie, bo gdzieś widziałam, że trzeba wziąć ręcznik, gdzieś pisali, że nie. Wolę mieć niż nie mieć. Tak, koniec końców jest najlepiej. Wiem, że w Holandii, w szpitalu, ja tam dosłownie wzięłam ubrania dla siebie na poród, na wyjście ze szpitala i 2 zestawy dla Enzo, piżamka, body i tak dalej. I to było wszystko. Ja się dosłownie w taką torbę pakowałam do Holandii, ale w Belgii się leży więcej w szpitalu, dłużej i co? I po prostu Trzeba więcej tych rzeczy też wziąć. No i jeszcze jest druga część, to już są rzeczy dla mnie. Sobie specjalnie kupiłam trochę rzeczy. O, tu jest ładowarka. I need to have it. <laughs> I don't need to think about this when I give birth. Mam takie topy do karmienia piersią. One są super, bo one mają już w środku takie podtrzymywane wszycie na piersi po prostu. I tutaj się odpina i można karmić piersią, także to jest super opcja. Też zobaczymy, w czym się będę czuła najlepiej w tym szpitalu. Nie wiem, czy tam będzie ciepło, czy tam będzie zimno, czy będę chodzić w jakby takiej koszuli też do karmienia piersią, czy w dresie, bo kupiłam sobie specjalnie też dres, żeby się wygodnie czuć w tym szpitalu. Taki zwykły, czarny, grubszy, razem z bluzą. I tutaj właśnie mam grube skarpetki. Kolejny top do karmienia piersią. Myślę, że na białym będzie to lepiej widać niż na czarnym, że też się odpina. I tutaj widzicie, to jest ta część, która podtrzymuje po prostu piersi. Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę super, bo wtedy nawet stanika tak naprawdę nie muszę ubierać. Tylko bym mogła sobie jeszcze teraz tak pomyślałam, wziąć te wkładki takie, które chłoną mleko, jeśli wycieka z piersi. I tutaj mam jakieś koszulki, też taką koszulę nocną, która jest rozpinana. Dobra, będę wszystko teraz otwierać. <laughs> Ona jest rozpinana, więc też łatwo jest karmić piersią w takiej koszuli. I kolejne rzeczy, jakie mam. Więc ty się mi tutaj trochę wpychasz, co? To, o, to będzie to. To jest z firmy Formami. Ja to kupiłam właśnie na poród z Enzo i na połóg. I tutaj też są takie rozpinane, te, po prostu rozpinana koszula na karmienie piersią, żeby było łatwiej. Mam drugą, która się rozpina całościowo tak na środku. I to też jest fajne, także zobaczymy, w czym się będę dobrze czuła. Nie chcę żałować, że czegoś nie wzięłam, ze względu na to, że jednak czas połogu to jest taki czas, że kobieta nie czuje się najlepiej, więc lepiej, żeby właśnie była jak najbardziej komfortowa. Ej, a pan co? No. I to w zasadzie wszystko. No tak jak mówiłam, mam jeszcze ładowarkę, jakąś koszulkę, leginsy i to na tyle. Tak naprawdę to są tylko ubrania, to co ja muszę wziąć do tego szpitala. Mam jeszcze no, kosmetyki, ale tak, to jest wszystko. Później będzie, tego na pewno nie będziemy brać od razu do porodu, w sensie Maxi-Cosi. Tylko Gigi to po prostu przywiezie, jak przyjedzie po mnie i po Zoe. Ale jednak no nie mamy na razie na to miejsca, więc po prostu leży sobie w łóżeczku i czeka, aż się coś zacznie. My też czekamy, bo już, no tak jak mówiłam, dużo zwiastuje o tym, że w najbliższych dniach przyjdzie na świat. A co jeszcze się w ogóle zapytałam na ostatniej wizycie, to jaki jest maksymalny czas, w sensie Ile po przewidywanej dacie porodu. Oni czekają maksymalnie z wywoływaniem go i mi powiedzieli, że do 41 tygodnia, więc tak naprawdę maksymalnie jeszcze 11 dni będę w ciąży. W Holandii jednak czekają 2 tygodnie po przewidywanej dacie porodu z wywoływaniem, w sensie maksymalnie, więc Enzo był spóźniony 9 dni. Tutaj takiej sytuacji nie będzie, bo po prostu tyle nie czekają. Enzo jest w ogóle chory, byliśmy 3 dni temu z nim w szpitalu, ponieważ miał gorączkę 40,3 stopnia. Bardzo się wystraszyliśmy, dosłownie leciał z rąk, w sensie jak go się trzymało, to on po prostu zasypiał i strasznie się przestraszyliśmy. Pojechaliśmy do szpitala, po drodze nam zwymiotował. Jak zasnął po tym jak zwymiotował, jak się obudził, zachowywał się normalnie, ale mówię, poczekajmy chwilę, zobaczymy, może jednak pójdziemy do tego szpitala. Poczekaliśmy chwilę i znowu był taki osłabiony, więc poszliśmy, okazało się, że ma infekcję w sensie wirusową i ma lekkie zapalenie gardła i ucha, więc jest teraz na antybiotyku. Enzo, idziesz spać? Enzo? <laughs> Chyba na spacerek byś chciał iść, co? No już kilka dni nie był na dworze, więc nam po prostu wariuje, chcemy z nim wyjść, dlatego Enzo już ubrał buty, mi też dał buty, dlatego jestem w butach w domu, bo <laughs> Enzo po prostu... bo Enzo mi je dał. I w ogóle mamy, jak możecie zauważyć, podobne buty. A co jest najśmieszniejsze, to jest to, że ja mu zamówiłam te buty, bo po prostu zauważyłam, że te jego już są takie przymałe i już wzięłam takie jesienno-zimowe, bo tak jak mówię, u nas jest już dość zimno. I kilka dni później poszliśmy do second handu i znalazłam te buty za 6 euro. Jego kosztowały 60 i to w ogóle taki przypadek, bo no wiecie, nie zawsze się znajdzie w second handzie swój rozmiar i coś, co Wam się podoba. A tutaj taka niespodzianka, także dzisiaj jesteśmy ubrani z Enzo bardzo podobnie. Trochę planowane, trochę nie. Nie wdawajmy się w szczegóły. Jest to trochę planowane. Pierwsza nasza taka stylówka bardzo podobna. Te buty są w ogóle mega super, bo one są wodoodporne, w sensie te Enzo, moje nie. <laughs> Są wodoodporne, są mega przyczepne i nie są twarde, w sensie no to są buty na jesień, więc nie oczekujmy, że będą jakieś takie super gibkie i tak dalej. Ale są naprawdę super, mam nadzieję, że posłużą nam dobrze, że nie będzie z nimi żadnych problemów ani nic. I że... No. Enzo, a ty co robisz? Ty! Brazil. Brazil.
Kanada. Kanada. Brawo, Kanada. Jeszcze zapomniałam wspomnieć o tych adapterach. To są adaptery do naszego wózka Maxi iGo i do fotelika Maxi Cosi. Generalnie było je mega ciężko dostać, bo po prostu już nie produkują ani tego wózka, ani tych adapterów. I szukałam i w Polsce, i w Belgii, i w Holandii. Chyba nawet we Francji szukałam i w Niemczech. Nigdzie nie mogłam ich dostać. W końcu mi się udało kupić z drugiej ręki w Belgii i to naprawdę na fuksie, bo do kogokolwiek pisałam w Polsce, to wszyscy mi odpisywali, że już się niestety sprzedały. Jak już nawet szukałam po ogłoszeniach wózek, fotelik i adaptery właśnie, żeby tylko adaptery kupić, ale nikt się nie zgodził. Także no naprawdę było to skomplikowane, ale w końcu mi się udało je kupić za 25 euro, gdzie za sam fotelik zapłaciliśmy tylko 5 euro, bo też jest z drugiej ręki, więc jest to dość zabawne, że adaptery nas kosztowały więcej niż fotelik. Ostatnio właśnie jak byliśmy w second handzie, jak kupiłam te buty, to Gigi znalazł bumerang i zawsze go interesowało, czy bumerang rzeczywiście wraca. I mój tata raz go rzucił, potem Gigi rzucił i uderzył o drzewo i mamy teraz dwa. I generalnie zobaczcie, jak to jest wykonane. To jest jakiś taki papier i tutaj są jakieś napisy. Myśleliśmy, że to jest taki porządny bumerang, bo to jest nawet, że
Handmade.
Australian Way, handmade in Australia, uniquely yours from Alice Springs. I no, rzucił to w drzewo i rozpadł się.
I throw it in the tree there, that's why.
Także przyszliśmy porzucać bumerangiem, a bumeranga nie mamy. <laughs> Szybka teleportacja do domu, a to dlatego, że Enzo ma czas na drzemkę. W zasadzie jest już 17, ale dlatego, że wstał o 11, to trochę nam się to przeciągnęło. Ja w czasie, jak on będzie sobie spał, będę robić krem z dyni. Mam super przepis na właśnie taki krem z dyni. Jest bardzo łatwy, przez to, że się używa dyni Hokkaido, to nie trzeba jej obierać, więc jest bardzo szybko. Do tego dwa ziemniaki, dwie marchewki, cebula Przyprawy, śmietanka, ja jeszcze daję ser do środka i robię grzanki. Także za to będę się teraz zabierać i jak skończę, to po prostu obudzimy Enzo, będzie miał krótszą drzemkę, ale musimy go trochę ustabilizować, bo przez to, że teraz był chory w domu, no to jednak trochę mu się ten dzień tak pozmieniał, że po prostu chodzi spać późno, dlatego teraz się za to zabieram. I tutaj z tego miejsca już Wam podziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał, bo to jest już też inny filmik niż były w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że teraz już tak wrócimy do naszej <laughs> normalnej rutyny, można powiedzieć, do naszego normalnego trybu. Chociaż ten wakacyjny też jest fajny, nie zrozumcie mnie źle. Ale też jednak fajnie jest mieć taką swoją rutynkę i też być w domu. No. Także tak jak mówiłam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie koniecznie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapek w górę, o komentarzu i o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo bardzo dużo ludzi, którzy oglądają moje filmiki, nie subskrybują, także zapraszam Was do zrobienia tego i co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!